Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne wydanie Sportowego Flesza. W niedzielę w hali Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Zatorze został rozegrany turniej piłki siatkowej o Puchar Burmistrza Gminy Zator. Imprezę przeprowadzono w ramach programu Aleja Gwiazd, a gościem specjalnym był były mistrz świata i mistrz olimpijski z Montrealu Ryszard Bosek. W rozegranym w niedzielę turnieju o Puchar Burmistrza Gminy Zator udział wzięły trzy zespoły: Sokół Zator, Skawa Wadowice oraz MKS Andrychów. W drugim spotkaniu dnia Sokół Zator podejmował wadowicką Skawę. W tym meczu nie byłoby nic niezwykłego, gdyby Zatorzanki nie zobaczyły na ławce trenerskiej niespodziewanego gościa.
No dla mnie też nieoczekiwana, ale ja myślę, że to jest wszystko po to, żeby spopularyzować siatkówkę tu w okolicy. W związku z tym ja jako były zawodnik czuję się nawet w obowiązku, żeby pokazać młodym ludziom, a jak będę coś mógł doradzić, to zawsze doradzę. No ja myślę, że z mojego punktu widzenia najważniejsze, żeby takie mniejsze ośrodki budowały też swoje drużyny siatkówki, bo to popularyzuje naszą dyscyplinę, a z mniejszych ośrodków i w moich czasach, i w dzisiejszych wywodzą się najwięksi mistrzowie, w związku z tym ja bardzo chętnie przyjeżdżam, a tutaj widząc, że jest środowisko bardzo przyjazne sportowi, tym bardziej.
Po pierwszej przegranej partii, w drugiej po kilku wskazówkach udzielonych przez Ryszarda Boska, Zatorzanki grały jak z nut, pokonując trzecioligowca z Wadowic kolejno do 14, 16 i do 13. Tym samym wygrały całe spotkanie 3-1.
Tak, staramy się, aby siatkówka na Zatorszczyźnie dynamicznie się rozwijała i stąd takie ciekawe pomysły, stąd ten projekt Aleja Gwiazd realizowany w ramach programu Alternatywa przeciwdziałania alkoholizmowi i narkomanii w gminie Zator. Stąd taki ciekawy pomysł na promocję, na pokazanie siatkówki troszeczkę innej niż lokalna. Wyszliśmy troszeczkę ponad naszą tutaj lokalną rzeczywistość. Zaprosiliśmy dwie drużyny trzecioligowe na turniej oraz gwiazdę Igrzysk Olimpijskich w Montrealu, mistrza świata, złotego medalistę Mistrzostw Świata Ryszarda Boska.
Trzecie spotkanie pomiędzy Sokołem a MKS-em Andrychów decydowało o zwycięstwie w turnieju. Ekipa z Zatora rozpoczęła go znakomicie od zwycięstwa w dwóch pierwszych partiach. W pierwszej do 19 i w drugiej do 20.
Andrychowianki co prawda przebudziły się w trzecim secie, wygrywając go do 21. Jednak trzecia partia należała już do siatkarek z Zatora, które wygrały cały mecz 3-1 i tym samym zdobyły Puchar Burmistrza Gminy Zator. Porażka Korony Harmęże w Głębowicach i Skawy Podolsze na własnym stadionie z LKS-em Bulowice to największe niespodzianki piątej kolejki oświęcimskiej B-klasy. W piątej kolejce pewne zwycięstwa odniosły tylko zespoły Hejnału Kęty i Sygnału Włosienica. Niespodziewanie po 3 punkty zainkasowały ekipy z Bulowic i Głębowic. Ciężki mecz musiał stoczyć w Gierałtowicach LKS Przecieszyn. W tabeli nadal prowadzi zespół z Przecieszyna. Na drugie miejsce awansował Hejnał Kęty, trzecia jest zaś Korona Harmęże. W tabeli nadal prowadzi zespół z Przecieszyna. Na drugie miejsce awansował Hejnał Kęty, trzecia jest zaś Korona Harmęże. W piątej kolejce oświęcimskiej A-klasy doszło do zmiany na fotelu lidera. Dotychczas przewodząca w ligowych rozgrywkach Zatorzanka Zator musiała ustąpić pola Orłowi Witkowice. Warto jednak wspomnieć, że podopieczni Marcina Folgi mają jeden mecz zaległy. W najciekawszym meczu oświęcimskiej A-klasy Zatorzanka Zator podejmowała oświęcimską Sołę. Solarze po przespanym początku przegrywali z gospodarzami 2-0 po bramkach Rafała Makucha i Krzysztofa Skrobacza. Od tego momentu podopieczni Dariusza Kapcińskiego wzięli się do odrabiania strat. Najpierw w pierwszej połowie kontaktową bramkę zdobył Jasiński, a 5 minut przed końcem wyrównał Janeczko i ostatecznie Soła zremisowała w Zatorze 2-2. W innych spotkaniach zwycięstwa odniosły Orzeł Witkowice, LKS Jawiszowice oraz LKS Bobrek. W tabeli na fotel lidera awansował Orzeł Witkowice, który wykorzystał stratę punktów Zatorzanki z Sołą. Warto jednak zaznaczyć, że ekipa z Zatora ma jeden mecz zaległy. W dolnej części tabeli po jednym punkcie nadal mają LKS Piotrowice oraz Strumień Polanka Wielka. W szóstej kolejce szóstej Ligi Wadowickiej z zespołów ziemi oświęcimskiej tylko Zgoda Malec nie zdobyła punktów, która uległa w Żarkach miejscowemu LKS-owi 1-4. Ciekawe spotkania natomiast mogli zobaczyć kibice w Osieku i w Brzezince. Spotkanie w Osieku rozgrywane było w bardzo trudnych warunkach. Już w pierwszych minutach gospodarze objęli prowadzenie po bramce Jaromina. Wynik ustalił 20 minut później Frączek i Brzezina zremisowała z Kalwarianką 1-1.
Znaczy mogło być zwycięstwo i mogło być też dobrze mówiąc porażka, bo można powiedzieć, że dzięki bramkarzowi mamy to, że potrafiliśmy do przerwy dowieść ten wynik remisowy, bo po stracie bramki żeśmy stworzyli sobie z tyłu znowu jakieś dwie takie klarowne sytuacje bo my żeśmy te sytuacje stworzyli, to nie to, że przeciwnik sobie stworzył dwie klarowne sytuacje do strzelenia bramki, tylko te sytuacje stworzyliśmy sobie sami w linii obrony gdzieś na 16-20 metrze. No bardzo dobrze, że bramkarz jest takim wyróżniającą się postacią w tej drużynie i potrafi w takich momentach właśnie naprawić błędy. No ale tutaj No chyba możemy się cieszyć też z tego punktu, bo tutaj jest, no, teren jest jaki jest, zresztą każdy wie, że tutaj się na tym terenie bardzo, bardzo ciężko gra, to jest takie specyficzne boisko, drużyna Osieka się tutaj dobrze czuje, no ale szkoda, bo były sytuacje, gdzie można było rozstrzygnąć tutaj mecz na swoją korzyść, no ale no niestety się nie udało, no i zakończyło się remisem.
No na pewno smuci, bo z przebiegu gry mieliśmy sytuacji dość dużo, do przerwy trzeba było rozstrzygnąć dwoma bramkami, no i dowieść to spokojnie. Także dla mnie to stracone 2 punkty niż zyskany jeden. Także szkoda takich sytuacji, co miał Seweryn, Maciek w drugiej połowie mogliśmy na 2-1 strzelić i zwycięstwo, bo musimy szukać punktów, bo źleśmy zaczęli tą rundę, teraz chłopcy się gdzieś odblokowali, no ale ciężko się gra na takim terenie jak dzisiaj. Także ja nie jestem zadowolony z remisu, no a będziemy szukać teraz punktów dalej. Nie? Taki punkt też niby nie cieszy, no ale jak dodaje nam, już mamy 7 punktów, reszta przegrywa z dołu, to się ucieka nawet tym punkcikiem małym. Nie?
W innych spotkaniach zwycięstwa odniosły m.in. Oświęcimska Unia, Iskra Brzezinka oraz Iskra Klecza Dolna. Remis padł w Izdebniku, zaś Zgoda Malec musiała uznać wyższość LKS-u Żarki. W tabeli nowym liderem została Iskra Klecza Dolna, drugi jest Jałowiec Stryszawa. Iskra Brzezinka jest czwarta, Oświęcimska Unia dopiero szósta. W dolnej części tabeli LKS Kidziń zajmuje dziewiątą lokatę, Brzezina jest 12, a Zgoda Malec 14. W siódmej kolejce piątej Ligi Krakowsko-Wadowickiej pierwsze zwycięstwo w tym sezonie odniósł KS Chełmek, który w wyjazdowym spotkaniu pokonał Skawinkę Skawina 3-2. W siódmej kolejce znakomicie spisał się KS Chełmek, który po niezłym spotkaniu pokonał w Skawinie miejscową Skawinkę 3-2. Punkty traci Niwa, która remisuje na własnym stadionie z MKS Trzebinia Siersza 1-1. W tabeli Niwa utrzymała się na trzecim miejscu. KS Chełmek awansował na 13. lokatę. Pierwszą porażkę w tym sezonie zanotowała Przeciszowia Przeciszów, która w Nowym Sączu uległa rezerwom pierwszoligowej Sandecji 1-3. W siódmej kolejce nie powiodło się Przeciszowi, która poniosła pierwszą w tym sezonie porażkę. Pogromcą z ekipy z Podlesia były rezerwy pierwszoligowej Sandecji, które pokonały podopiecznych Tomasza Bernasa 3-1. W tabeli nadal prowadzi Limanowia, Przeciszowia spadła na trzecią lokatę, jednak ma jeden mecz zaległy. Tabelę zamyka krakowski Hutnik. To wszystko w dzisiejszym programie i zapraszam Państwa za tydzień. Bartłomiej Kasperczyk, sportowcy24.pl. Do zobaczenia.